Czy Lava Pure jest bezpieczna? Cześć! W poprzednim materiale opowiedziałem, jak naturalny wyrób medyczny Lava Pure pomógł mi oraz przy jakich problemach zdrowotnych warto go stosować. Dziś chcę opowiedzieć Ci więcej na temat bezpieczeństwa stosowania Lava Pure i rozwiać wszelkie wątpliwości z tym związane. Zapraszam do oglądania. Jakie są przeciwwskazania do stosowania Lava Pure? Lava Pure jest całkowicie bezpieczne dla ludzi, a także może być stosowane u zwierząt, czy nawet jako naturalny nawóz dla najbardziej wymagających roślin. Jednak jak każdy produkt, również Lava Pure ma pewne przeciwwskazania i sytuacje, w których należy zachować ostrożność. Po pierwsze, nie zaleca się stosowania Lava Pure na 3 dni przed oraz 3 dni po chemioterapii. Po drugie, w przypadku osób po przeszczepie narządu lub innej części ciała, Lava Pure nie powinna być stosowana w krótkim czasie po zabiegu. W takich przypadkach rozpoczęcie kuracji warto skonsultować z lekarzem prowadzącym. Kolejnym przeciwwskazaniem jest przyjmowanie leków na serce. Ze względu na zawartość dolomitu w Lava Pure, osoby zażywające leki na serce powinny zawsze skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji. Choć Lava Pure ma pozytywny wpływ na układ krążenia, należy zachować ostrożność, zwłaszcza przy stosowaniu niektórych leków. Dodatkowo osoby z przewlekłymi problemami z zaparciami powinny stosować Lava Pure ostrożnie i pamiętać o odpowiednim nawodnieniu organizmu. Najlepiej oczywiście żywą wodą. Pamiętaj, w razie wątpliwości zawsze warto skonsultować stosowanie Lava Pure z lekarzem, zwłaszcza jeśli cierpisz na poważne choroby przewlekłe lub przyjmujesz na stałe leki. Dodatkowe uwagi. Musisz wiedzieć, że Lava Pure jest zalecana dla osób dorosłych powyżej 18 roku życia. Nie jest rekomendowana dla dzieci i młodzieży poniżej 18 lat, ani dla kobiet w ciąży i karmiących piersią. Wynika to ze statusu wyrobu medycznego. Zgodnie z prawem producent zobowiązany jest przestrzegać określonych zasad i procedur. Każdy produkt musi być przebadany, a wyniki badań dokładnie udokumentowane. Firma LavaVit uznaje prowadzenie badań na dzieciach oraz kobietach w ciąży za nieetyczne, dlatego oficjalnie nie rekomenduje produktu tym grupom. Po prostu nie ma wystarczających danych wymaganych prawnie. Jednocześnie każda świadoma osoba, która rozumie, jak działa Lava Pure i z czego zbudowane jest ludzkie ciało, wie, jak ważne są minerały zawarte w tym produkcie. Minerały te są niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania człowieka w każdym wieku, niezależnie czy to dziecko w łonie matki, osoba starsza, mama czy wujek. Szczególnie kobiety w ciąży potrzebują oczyszczania organizmu i regularnego uzupełniania minerałów. Rozwijający się płód pobiera ich bardzo dużo z organizmu matki. Jednak z powodów formalnych stosowanie Lava Pure przez dzieci i kobiety w ciąży musi odbywać się na własną odpowiedzialność.
Mówiąc szczerze, ja sam podaję Lava Pure swojej córce od 12 miesiąca życia. Dziś ma 26 miesięcy, jest zdrowa i rozwija się wspaniale zarówno fizycznie, jak i intelektualnie, często pozytywnie wyróżniając się na tle rówieśników, a nawet starszych dzieci. Wiem również, że terapeuta Peter Winkler stosuje Lava Pure u swojego dziecka od drugiego tygodnia życia, a jego obserwacje są bardzo podobne do moich. Dodatkowo dr Anna Gozdowski przyznaje, że Lava Pure może być stosowana u dzieci i kobiet w ciąży, oczywiście w dawkach odpowiednich do masy ciała. Ważna jest również informacja dla osób zażywających leki. Zaleca się zachowanie co najmniej dwugodzinnego odstępu pomiędzy przyjmowaniem Lava Pure a lekami. Leki najlepiej zażywać przed Lava Pure, chyba że lekarz zaleci inaczej. Na koniec warto pamiętać, by nie wdychać proszku, mimo naturalnego pochodzenia, to wciąż zmikronizowana skała. Po każdym użyciu należy szczelnie zamykać opakowanie i co jakiś czas wstrząsnąć zawartością, by uniknąć zbrylenia się proszku. Podsumowanie. Lava Pure to naturalny wyrób medyczny o potwierdzonym profilu bezpieczeństwa, odpowiedni dla dorosłych powyżej 18 roku życia. Może być stosowany także u zwierząt i jako nawóz, jednak, jak każdy produkt, ma pewne przeciwwskazania. Należy zachować ostrożność przy chemioterapii, po przeszczepach, podczas przyjmowania leków na serce oraz w przypadku przewlekłych zaparć. Dzieci, młodzież, kobiety w ciąży i karmiące piersią oficjalnie nie są grupą docelową z uwagi na wymogi prawne, choć wielu praktyków stosuje Lava Pure także u tych osób na własną odpowiedzialność, dostosowując dawki do masy ciała. Osoby przyjmujące leki powinny zachować co najmniej 2 godziny odstępu między lekiem a Lava Pure. Pamiętaj również o odpowiednim nawodnieniu i stosuj produkt zgodnie z zaleceniami, dbając o prawidłowe przechowywanie proszku. W razie wątpliwości zawsze warto skonsultować się z świadomym lekarzem.